No dobra, Agnieszko, ostatnio się heheszkowałyśmy na naszych social mediach i agencji i moich, że no dobra, robię te promuj post, promuj post, że ogólnie rzecz biorąc, no tak hukowo samemu ustawiać te reklamy, ale o co Ci tak naprawdę chodzi? <laughs> Dlaczego nie można tego promuj?
Czy ty wiesz, co to jest menadżer reklam?
No tak wiesz, no patrząc co Wy robicie, jak ustawiacie, no to trochę coś tam wiem, no ale to promuj post jest takie pyk i mam.
Tak, wydawanie pieniędzy na nie wiadomo co, mówiąc krótko.
No to powiedz konkretnie, no bo tak naprawdę wiele osób, z którymi rozmawiam, mówi, no właśnie podczas tego, co im zaproponować, że korzystają z tej opcji promuj post.
No tak, bo jakby to jest taka wersja dla amatora i Meta ją po prostu podrzuca, żeby było łatwo dostępne, żeby było widoczne, no i żebyśmy wydawali pieniądze i Meta z tego zarabiała, wiadomo, ale nie mamy tam nad tym kontroli.
No. Mhm.
Promuj post, no i gdzie on się promuje, komu się promuje, jakby jacy to są ludzie, w jakim wieku, jaka to jest płeć, czym są zainteresowani, jaka jest ich aktywność w internecie, no nic o nich nie wiemy, promując tego posta. To są...
No dobra, ale jak wejdę sobie przez, załóżmy, Instagrama z komputera, kliknę promuj post, no to tam jakieś przyciski, wiesz, mi się jednak mniej więcej pokazują.
Ale to jest tyle ustawień, menadżer reklam to jest tyle ustawień i menadżer reklam nie jest jedynym narzędziem, z którego korzystasz ustawiając reklamy, bo masz jeszcze Pixela, magiczny tag, o którym nikt nigdy nic nie wie.
Okej. Mhm.
I no, generalnie w ogóle menadżer reklam i ustawienie reklamy i w ogóle kreacja reklamowa to jest ostatni element pracy nad reklamami i wsparciem płatnym.
Mhm.
Zaczynamy w ogóle od analityki, a czy ktoś rozmawia o analityce mówiąc promuj post? No nie. No bo po co ci potem promuj post? Ktoś ci wejdzie, polajkuje, fajnie, mamy ruch, ludzie lajkują, ale co to są za ludzie? Ale co dalej z tymi ludźmi? Czy oni wchodzą w link w bio, wchodzą na stronę? Czy my monitorujemy, co oni robią na tej stronie? Czy my w ogóle widzimy, czy oni są na tej stronie? Nic o nich nie wiemy, jeśli nie mamy podpiętego piksela, jeśli nie mamy skonfigurowanych zdarzeń. Podpięty piksel, dobra, zacznijmy na chłopa.
No.
Mamy stronę i musimy wiedzieć, co ci ludzie robią na tej stronie. Po to jest Pixel Meta, który wpinamy kodem na naszą stronę i przez Google Analytics 4 albo przez menadżer zdarzeń Meta widzimy, co oni tam robią. Wejdą na stronę, jest zdarzenie, wyświetlili podstronę, dodali do koszyka, nie wiem, wypełnili formularz. Jakby musimy wiedzieć, co oni tam robią, żeby mieć jakiś feedback, jakieś w ogóle pojęcie, czy osiągamy efekty, na których nam zależy, po tym w ogóle promuj post, o ile na tym nam aż tak zależy. Ale no generalnie musimy wiedzieć, co jest dalej, no bo promuj post, no dobra, będą jakieś aktywności, będzie trochę zasięgu, no ale co?
A potem przychodzi taki klient i mówi, no ja nie mam żadnej sprzedaży. Cały czas wydaję na te reklamy 7 zł dziennie i nie mam żadnej sprzedaży.
No.
A potem sprawdzamy i tak, klient nie wie, co to jest Google Analytics 4, o Pixelu nigdy nie słyszał.
Oj tak. Albo ma ich 30 zainstalowanych i nie wiadomo, który.
3 konta firmowe Meta, to jest moja ulubiona po prostu bajka i połapanie się w tym, jak ktoś poustawiał całe portfolio biznesowe. I jedyne co robi, to ustawia promuj post na 7 zł dziennie, nie wie nic o swoich odbiorcach, nie analizuje wyników, nawet nie wie, ile ludzi weszło mu na stronę w przeciągu miesiąca i narzeka na to, że nie ma żadnej sprzedaży. No, zacznijmy od podstaw.
No dobra, no to tak naprawdę z autopsji, no bo chcielibyśmy właśnie Wam pokazać tak naprawdę, że o tym, co mówimy na samym początku podczas współpracy z kotami, że właśnie ta analityka, te dane są istotne. No właśnie, no bo twierdzą, że okej, dobra, no przez posty będzie sprzedaż, ale to też jest podobna sytuacja, że jeśli przez posty będziemy sprzedawać, to znowu nie ma tych danych tak naprawdę później, żeby wypuścić w reklamę.
A gdzie jest remarketing?
Tak, o którym nikt nic nie mówi.
Wyobraźcie sobie sytuację, że przez pół roku z rzędu cały czas klikacie promuj post, promuj post, promuj post. Fajnie, jacyś followersi się pojawili, generalnie może jakieś pojedyncze zamówienia wpadły, są jakieś reakcje pod postami, kilka lajków wpadło, jakieś komentarze. No ale średnia taka, sprzedaż średnia, powiedzmy, że zbliża się Black Friday. I macie w głowie to, dobra, przez 6 miesięcy promowałem post, jacyś tam ludzie się zebrali. Większość nie kupiła, no bo wiemy, wpadło tylko kilka zamówień. Jak do tych ludzi wrócić?
No tak, co oni jakąś interakcję wykazali z tą naszą marką i nie mamy żadnych danych.
I teraz nie było Pixela, nie było Google Analytics 4. Przez 6 miesięcy wydawałeś pieniądze, wydawałaś pieniądze i gubiłaś wszystkie dane, które mogłaś sobie zarejestrować i wykorzystać do kampanii remarketingowej, czyli do takiej, która wróci do ludzi, którzy wcześniej podjęli jakąkolwiek interakcję z Twoim profilem. Zmarnowałeś hajs, człowieku. Jakby co ty robisz?
Tak, no i teraz jest druga strona też medalu, że tak naprawdę stać Cię, żeby zapłacić 7 zł dziennie za właśnie Promuj post. No to 7 razy 3 daje nam mniej więcej 210 w skali miesiąca i to jest jeden post, który często jeszcze nie ma jakiś call to action, czyli jakiegoś działania wywołującego, albo w ogóle nie kieruje na żaden link. I później się okazuje, że przychodzisz, no, czy do agencji, czy chociażby do freelancera i mówisz, no dobra, ale ja mam, nie wiem, na obsługę 200 zł miesięcznie, no bo tyle wydawałem na Promuj post.
I co możemy tutaj odpowiedzieć w ogóle na to, że no, jaki budżet, czy istnieje w ogóle optymalny budżet, od którego warto byłoby zacząć uruchamiać reklamę?
To jest moja ulubiona dyskusja z osobami, które zaczynają, bo wiadomo, że klienci, którzy są jakieś większe, średnie większe firmy, które są już trochę na rynku, no to przychodzą, rzucają ci swój minimalny budżet, ja chcę wydawać 45 tysięcy miesięcznie i potem będziemy skalować. No i to jest takie bare minimum, nie? Jakby na luzie 45 koła rzucamy. Ale osoby i małe, mniejsze marki, które dopiero zaczynają albo tak.
No, nie mogą sobie pozwolić, nawet zapominają w ogóle, wiele razy widziałam w biznesplanie, że tak naprawdę nie ma nic na marketing.
<laughs> Gdzie ten budżet?
<laughs> Tak, gdzie ten budżet jest.
No właśnie. I są to albo osoby, które wchodzą po prostu dopiero, zakładają wszystko, orientują się, albo robiły po prostu coś właśnie na własną rękę. No to jest trudna rozmowa, bo to generalnie to też nie jest tak, że specjalista od reklam pyta ciebie, jaki jest twój budżet na reklamy i ty mówisz, dobra, powiedzmy, nie wiem, 1500, 3000 i ty musisz dać te 3000 i ono ci się gubi w eter i jakby nigdy więcej go nie zobaczysz.
Mhm.
Reklamy Meta, reklamy na Google pobierają opłatę stopniowo. Jeśli to jest nowe konto reklamowe, wydajesz 10 zł dziennie, no to najpierw ci pobierze 7 zł, potem pobierze ci z karty oczywiście 15 zł, potem ci pobierze 50, jak sobie będziesz zwiększał budżet, więc jakby nie wydajesz tego z góry, nie musisz się wypłacić z tych pieniędzy, tylko one są pobierane stopniowo, a wiadomo, że te pieniądze, które są wydawane, one generują ci ruch, jeśli masz oczywiście poprawnie ustawione kampanie przez menadżera reklam, nie przez Promuj Post. Więc jeśli masz poprawnie wdrożone kampanie, jest uwzględniony remarketing, jest dobra struktura, mamy dobre targetowanie, no to na bieżąco, jeśli jesteś sklepem internetowym, to co wydajesz na bieżąco zwraca ci się w zakupach. Więc
Tak, i przy okazji jak jest codzienna jakaś tam analiza, optymalizacja, to tak naprawdę wyłapujemy, jak wygląda ta sprzedaż i jesteśmy w stanie realnie zareagować, zwiększyć, zmniejszyć budżet, czy coś poprzesuwać chociażby między kampaniami.
tak, no tutaj warto zaznaczyć, że jeśli mamy nowe konto, piksel jest pusty, piksel pusty to znaczy, że dopiero go zainstalowaliśmy i nie ma żadnych danych, no to musimy dać sobie taki bufor 2-3 tygodni, to zależy oczywiście od ilości budżetu dziennego, żeby jakieś tam dane się zebrały, żeby algorytm się nauczył.
Tak.
Jak ja mówię klientowi, żeby algorytm się nauczył, to czuję się po prostu jak jakiś, nie wiem, jakbym była jakąś maszyną AI, która wali takimi <laughs> tekstami, ale dosłownie algorytm się uczy. My sobie ustawiamy targetowanie, ale on, patrząc, powiedzmy, wyświetli 50 osobom reklamę z tego naszego pierwotnego targetowania, I 10 z nich dokona zakupu. To jest oczywiście bardzo pozytywny współczynnik konwersji, ale dla przykładu. No i mamy tutaj współczynnik konwersji 20%, tak, 20%. Potem wyświetli kolejnym 50 osobom z trochę innego targetowania i tam mamy już 12 osób na 50. No to już nam się zwiększa ten współczynnik konwersji i ten algorytm uczy się, że dobra, ta grupa była trochę bardziej dopasowana, mimo że ten algorytm trochę odbiegł od tego pierwotnego targetowania, no to tutaj to byli ludzie, którzy z większym prawdopodobieństwem zakupią. Mamy wyższy współczynnik konwersji, algorytm się uczy. I jest taka zasada, że około 40-50 konwersji docelowych tygodniowo to jest taka liczba, dzięki której algorytm ma wystarczająco danych, żeby wyjść z fazy uczenia się.
I wtedy dopiero można tak opracować dobrze dopasowaną strategię pod to, co wypluje nam po prostu w danych, które mamy.
Tak, no i tak jak mówiłam, to te pierwsze 2-3 tygodnie to jest taki bufor, to jest to uczenie się, to zbieranie danych i po pierwsze technicznie, po drugie też dla nas. My widzimy, jakie mamy stawki, czy mamy koszt kliknięcia za duży. To oczywiście wtedy widzimy, że albo w ogóle reklamy są nieinteresujące, albo mamy za słaby call to action, albo trzeba zmienić targetowanie. Jeśli mamy niski CTR, to samo. Zmieniamy trochę reklamę, żeby szybciej przykuwała wzrok, był mocniejszy hook. Jakby to też jest dla nas takie forth and back, bo wiadomo, że pierwsze kreacje reklamowe, które wdrożymy, to nie jest najidealniejszy scenariusz. Ja generalnie nigdy nie powiem komuś, to są te idealne kreacje. To po prostu. Tylko powiem, nie wiem, przetestujemy, zobaczymy, wyniki pokażą.
Tak.
Niejednokrotnie było tak, że mi się podoba jakaś kreacja, a potem jakaś inna zrobiona w Paincie, w ogóle tragiczna, miała dużo wyższy CTR, bo po prostu CTR, czyli współczynnik klikalności, bo po prostu szybciej przykuwała wzrok i jakby te rzeczy widzimy przez te pierwsze 2-3 tygodnie.
A ona zupełnie nie siadała.
I to nam określa kierunek.
Tak, więc nawet tu możemy chyba zaznaczyć, że jeśli jakiś ekspert od reklam powie, zaczniemy zarabiać na drugi dzień i ty, tak, to nara, uciekasz po prostu, bo jeśli tym bardziej nie masz piksela, nie ma co tam zoptymalizować, nie ma jak ułożyć tej strategii, no tam nie ma szansy po prostu w przeciągu tego pierwszych 2 dni wygenerować po prostu sprzedaży, bo nie ma na czym tego po prostu oprzeć i nawet jeśli byśmy byli najlepszymi specjalistami, no ale to niestety nie wróżymy z fusów w przypadku reklam.
To nara. Tak, no ja niejednokrotnie odmówiłam współpracy, jeśli ktoś powiedział, że nie poukłada sobie strony i analityki. Jakby oczywiście analityka jest po stronie specjalisty, ale strona musi być dobrze przygotowana.
Tak.
Tam tą analitykę trzeba pod coś podpiąć. I niejednokrotnie po prostu odmawiałam takiej współpracy, bo ja nie będę obiecywać gruszki na wierzbie, jeśli ja nie mam dobrej podstawy. W ogóle zanim ja zacznę myśleć o tym, jaka to ma być kreacja reklamowa, to technicznie wszystko musi być po prostu tak. Perełka. To musi wszystko grać.
W Google Tag Managerze, jak odpalam sobie debug, klikam po kolei te wszystkie zdarzenia, wszystko mi się wywołuje, widzę, kto coś ma w koszyku, za jaką cenę, widzę ID tego produktu, no wszystko tam musi być, bo to wszystko jest potem wysyłane do Mety. I dlatego jeśli ja wczoraj oglądałam buty na stronie Dizzy, to dzisiaj je widzę w remarketingu, bo Pixel zaciągnął, które to były buty, za ile ja to dzisiaj widzę w remarketingu.
Mhm. Tak. I tak naprawdę ten film ma na celu pokazanie Wam po prostu, że trafiamy na wiele wiadomości, na wiele, nie wiem, jakichś postów na grupach. Hej, mam, nie wiem, 500 zł na marketing, na reklamy, ale brakuje tam najważniejszego właśnie, że jak zadaje się nawet to pytanie, hej, ale masz Pixela, czy masz Google Analytica podpiętego, jak wygląda strona, tak, to najczęściej to jest w ogóle co to jest i później gdzieś jest tak, tak, o, tak, tak, tak i też w tym wszystkim patrzymy później, że a, bo chcą mnie naciąć na koszty wyższe, a to nie jest tak właśnie do końca.
A co to jest? <laughs> Nie wiem. Ktoś coś robił, ale nie wiem, gdzie są dostępy.
Reklamy są bardzo istotnym elementem w strategii po prostu budowania firmy, w strategii marketingowej, ale trzeba je po prostu ułożyć z głową. I też chcemy tak naprawdę zachęcić, że jeśli no właśnie sami nie wiecie, co Wy macie poukładane albo w ogóle nie macie poukładane, żebyście odezwali się do nas pod tym filmem.
Poczekaj.
Jeszcze chcesz coś dodać?
Najpierw zaloguj się na wszystkie swoje konta gmailowe i sprawdź, czy masz podpięte usługi Google Analytics 4, Google Tag Manager, Google Search Console.
O! No.
Ogarnij swoje dostępy, żebyś jak do nas przyjdziesz i ja ci zadam pytanie, czy masz zainstalowane narzędzia i czy masz do nich dostęp, to żebyś chociaż te bare minimum, żebyś po prostu chociaż znał odpowiedzi na te pytania, bo to ułatwi sprawę.
O! To żebyś chociaż wiedział na to pytanie.
A jeszcze jedno.
No.
Poukładaj swoje portfolio biznesowe Meta.
Tylko wiesz, że przy małych biznesach to tak naprawdę osoby nie wiedzą, co gdzie tam w ogóle jest. I przez przypadek coś kliknęli.
Chat GPT, portfolio biznesowe Meta, jak poukładać zasoby, dowiecie się.
<laughs>
Zróbcie tą podstawę, jakby będziecie przygotowani, a potem możemy rozmawiać o szczegółach i o strategii i tak dalej.
Tak. A jeśli chcecie tak naprawdę, żeby to już nawet nie wpisywać do tego czatu GPT, jak to w ogóle zrobić, jak to poukładać, żeby nie było, że my tak odsyłamy, to po prostu skomentujcie tą treść, tą post, to co Wam się w danym momencie wyświetla. Umówcie się z nami na konsultację, sprawdzimy, co Wy tak naprawdę macie tam poustawiane i czy w ogóle cokolwiek macie poustawiane. Zbliża się praktycznie Black Friday, będziecie chcieli się przebić ze swoimi produktami.
Black Friday.
Zaraz będą święta, które są kolejnym wielkim boomem sprzedażowym, a może się okazać, że Wy od początku roku nie zbieraliście żadnych danych, bo heheszkowo robiliście jak ja, czyli promuj post, czego nie polecamy tak naprawdę.
Jak Magda mi powiedziała, że kliknęła wsparcie posta,
Ale to się włączyło moje ADHD i moja niecierpliwość, więc możemy to podsumować. Nie bądźcie jak Magda, nie klikajcie promuj post, tylko naprawdę zaufajcie, że ktoś to dobrze poukłada. Nie bójcie się dowiedzieć, umówić i jeśli ktoś Wam wmówi, że za 200 zł czy za 500 jest w stanie Wam złotych ułożyć strategię i będziecie zarabiać, to zastanówcie się z 4 razy i podziękujcie na samym końcu.
No i jeśli ktoś powie, włączę ci reklamy w ciągu 2 dni, to w ogóle
Nie ma szansy. To jest tak samo.
to ten ktoś robi to prawdopodobnie z samouczkiem, z jakimś tutorialem z YouTube'a, a nie...
Do widzenia. Albo przez Promuj post.
No to... Albo włącza tą pełną AI-ową kampanię Meta, co też nie jest dobre.
Tak. Tak.
Ale o tym kiedy indziej.
Dokładnie. Więc jak chcesz zobaczyć, co się tam dzieje u Ciebie przed najważniejszymi datami w roku, to skomentuj. Zobaczymy, co tam masz narobione w menadżerze reklam i czy w ogóle go masz.
Cierpliwość gotowa na następnych klientów i poukładanie ich analityki.
Dzięki.
Dzięki.